Pszczoły są ważne z różnych względów. Dzisiaj na przykład na tym inwencie dla dzieci pszczoły są ważne dlatego, że mogą dostać baloniki, nagrody. Dla pszczelarzy pszczoły są ważne dlatego, że produkują miód i inne produkty, które pszczelarze następnie mogą spieniężyć i z tego żyć. No i wreszcie to, co jest najważniejsze, pszczoły są ważne dlatego, że to, co robią bezinteresownie w postaci zapylania roślin, to jest to daleko ważniejsze, daleko droższe niż to, co pszczoły produkują w postaci tych produktów, w postaci miodu, pyłku, wosku, propolisu, bezpośrednio dla pszczelarzy. Szacuje się, w zależności od tego, w jakich krajach te szacunki się przeprowadza, że ta działalność zapylająca pszczół jest dziesięciokrotnie, dwudziestokrotnie, a czasami nawet stukrotnie większa niż to, co pszczoły dają pszczelarzowi bezpośrednio. No, mają bardzo duże. Ostatnio przy tego rodzaju spotkaniach mówi się o tym, że jak pszczół zabraknie, to nam ludziom zostanie tylko 4 lata życia. No ale życie bez pszczół stałoby się bardzo monotonne. Nie słyszelibyśmy tych ptaków, które tutaj pięknie śpiewają, bowiem to życie tych ptaków często uzależnione jest właśnie od tego zapylania roślin, które następnie wydają owoce i dostarczają pokarmu dla tych ptaków. To życie nasze byłoby bardzo monotonne, bo byśmy pewnie byli zdani na bardzo jakąś taką monodietę, jakąś papkę, z której pewnie byłoby nam niewesoło żyć z tym wszystkim. No i wreszcie byśmy pozbawieni byli tego wszystkiego, co nazywa się tym naszym kolorowym otoczeniem w postaci pięknych kwiatów, bo ich po prostu by nie było bez udziału pszczół. Większość nas, zwykłych konsumentów, sądzi, że ta pszczoła to ma właściwie dwie podstawowe cechy. Po pierwsze żądło i boleśnie może urządlić i dotkliwie urządlić, i po drugie produkuje miód. A jak wiemy, tak nie jest. To, co ona robi w postaci, czy produkuje w postaci miodu, jest tylko zaledwie jedną niewielką cząstką tego, co te pszczoły znaczą i dlatego trzeba społeczeństwu uświadamiać. I myślę, że w postaci takiej zabawy, gdzie od najmłodsi uczestniczą w tym, w postaci takiej fajnego pikniku, fajnej zabawy, no jest najfajniejsze. Można to zapamiętać na całe życie, że ta pszczoła to nie tylko miód, nie tylko żądło, ale wiele, wiele innych ważnych rzeczy w postaci zachowania tej bioróżnorodności, w postaci zapylania. Łączenie zabawy z nauką jest jak najbardziej przydatne, jak najbardziej godne polecenia i myślę, że to jest to, co młodzi ludzie zwłaszcza są w stanie najlepiej zapamiętać.